Jest mi niezmiernie miło i bardzo jest to budujące, że podczas tych konsultacji międzyrządowych, zwłaszcza w zakresie tematów obronności, ale również we wszystkich innych, mówiliśmy praktycznie takim samym językiem. Takim samym językiem o bezpieczeństwie, o wartości współpracy, o wspólnym wysiłku militarnym, obronnym dla utrzymania pokoju w Europie i na świecie. Wielka Brytania jest w procesie Brexitu, ale to, tak jak pani premier podkreśla, co mnie niezmiernie cieszy, to nie znaczy przecież, że Wielka Brytania opuszcza Europę. Wielka Brytania wychodzi z Unii Europejskiej, ale Wielka Brytania będzie nadal naszym kluczowym sojusznikiem w ramach NATO i w ramach struktur em, zapewniających bezpieczeństwo w ramach polityki obronnej, polityki zagranicznej.